Oto jestem przed Tobą, Boże mój. Jakie masz problemy, dziecko? Nie znam swojej drogi i pustka jest wokół mnie. Czyż przestałaś mi ufać? Nie, ale ukryłeś się, a ja pozostałam w tej pustce i tęsknota za Tobą mnie spala. Dobrze powiedziałaś, spala mnie. Jeśli spali się w tobie przywiązanie do siebie samej i skupianie się na własnych doznaniach, wtedy mnie dostrzeżesz. Nadmierny egocentryzm i skłonność do introspekcji mnie zasłaniają. Zważ to, co powiedziałem, i wyciągnij wnioski. Ja pragnę Twojej czystej miłości, bezinteresownej, a nie uzależnionej od Twoich doznań, jakie z nią się łączą. Dlatego oszczędzam Ci tych doznań. Bądź ze mną i pomagaj przemieniać to. Pomagam, dlatego cierpisz. Wyzbywanie się miłości własnej boli. Trzeba przejść przez ten ból, aby się od niej wyzwolić. Moja miłość, która w tobie mieszka, ma tyle miejsca, ile jej pozostawia twoja miłość własna. Zastanów się nad tym i też wyciągnij wnioski. Pomóż mi uporządkować myśli i uczucia i usunąć te niepotrzebne. Stanie się, ale nie natychmiast. Będzie się stawać w trudzie i łzach. Uzależnienie emocjonalne utrudnia spowiedź i komplikuje czystość wiary. Należy unikać sytuacji takich. Należy unikać wszelkich sytuacji utrudniających i komplikujących czystość intencji pójścia za mną. Wszelkie myśli i wszelkie sytuacje tego rodzaju należy usuwać na początku.
Przyjmij ten dzień i moją bezsilność. Uczyń, co chcesz, poślij, gdzie chcesz. Trwaj przy mnie i oddawaj mi wszystko każdego dnia po kolei, ciągle. Ja poprowadzę cię i będę wskazywał, gdzie iść, co czynić. Bądź ufna i oddana. Nie trwóż się i nie zastanawiaj nad swymi znikomymi możliwościami. Ja mam wszelkie możliwości, dlatego ty nie musisz mieć żadnych. Jeśli dam ci zadanie, dam też siły i środki do wykonania. Potrzebna jest tylko twoja zgoda, chęć służenia sobą i podporządkowanie mojej woli. Czy potrafię ją rozpoznać? Trwaj przy mnie, módl się w skupieniu. Cały czas sercem bądź we mnie. Wówczas potrafisz rozpoznać moją wolę i wyraźnie słyszeć mój głos. Wszelkie napięcie, zaniepokojenie i rozproszenie utrudnia porozumienie ze mną i zakłóca odbiór moich wskazań. Potrzebny jest spokój i ufność.